Witajcie kochani na moim kanale, a to jest kanał o tematyce zdrapkach, czyli od razu uważać, zdrapki niebezpieczne, ostrzegam. A tak poza tym, kochani, spójrzcie proszę, co dzisiaj przygotowałem na dzisiejszy tutaj filmik. I to jest oto ten zestaw zdrapek. W przewadze zdrapek po pięć złotych. Jest ich aż pięć. Do tego mamy cztery zdrapki po dziesięć złotych, między innymi na dobry rok. Bardzo interesująca zdrapka. Jak i kochani widzowie, mamy jeszcze do otwarcia. Jest to pełny portfel i to jest najdroższa zdrapka za trzydzieści złotych. Moi drodzy widzowie, mam okazję was właśnie w tej chwili tutaj zaprosić na ten, jak i przyjrzyjmy się wspólnie, co uda się nam wydrapać w tych oto zdrapeczkach, w tym miksie. Zapraszam na film. A na stole widzimy, kochani, pierwszą zdrapeczkę i na pewno kojarzycie tę oto zdrapkę z wczorajszej premiery. A ja po prostu wziąłem następną tam z paczki i zaglądamy, czyli ta jest z numerem jedenaście i się przyjrzymy przy okazji całej tej paczce. I jak widać, mamy wszystkie różne symbole. Nie mamy tego, co, czego potrzeba. I czyli numer jedenaście również odpada. Nie ma diamentu ani konia. Ok, ale za to jest różowy diament. I chyba wymiękł mój zdrapak. A, jeszcze coś tam robi. Dobra, próbujemy dalej nim robić. Czyli tak, mamy u góry trzydzieści trzy, siedemnaście, dwadzieścia osiem i trzynaście. A to są nasze liczby. Tutaj mamy dwadzieścia siedem, osiemnaście, blisko trzydzieści jeden, czternaście również blisko było. Ja muszę naostrzyć chyba zdrapaczek, kochani. Po tej zdrapce trzy, jak i liczba dwadzieścia dziewięć i liczba dwadzieścia, czyli na prawą stronę. Ok, ok. Ja podostrzyłem trochę sprzęt. Dobra. I sprawdzamy, czy się będzie sprawował dalej. I mamy oto wygrywające liczby w tej zdrapeczce. Tak, od razu lepiej. Zobaczcie.
I jest pierwsza nasza liczba, jest to trzydzieści cztery, trzy liczba sześć, jak i liczba czternaście. Ósemki nie widzę, dziewiątki również nie ma. trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć i trzydzieści trzy również nie ma. Dobra. Następną zdrapką jest ta oto piękna zdrapka, ekstra pensja, z takimi oto wygrywającymi liczbami. I mamy pierwszą tutaj naszą liczbę, jest to cztery, liczba dwa, blisko, dwadzieścia jeden, szesnaście, również blisko, osiem, osiem, a tu jest osiemnaście, żeby nie pomylić, a na samym dole takie oto liczby, dwadzieścia osiem. Chyba ten zdrapak coś zbuntował się dzisiaj, sześć. Totalnie nie chcę drapać, chyba go muszę wymienić. I piętnaście, ostatnia liczba. Ok, dobra, może teraz się uda. I mamy zdrapkę za pięć złotych. Jest to duży lotek z numerem czterdzieści dziewięć. I oto takie wygrywające są liczby. Ok, tak to wygląda. A teraz mamy sześć gier i ja otwieram po kolei.
dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery. I tu widzę chyba jedną liczbę trafioną. Mamy cztery, siedem, to jest za nisko. trzynaście również za nisko, dwadzieścia dwa trafione. Ok, również jedna liczba, trzy za nisko, dziewięć, osiemnaście jest, czterdzieści nie ma. I czterdzieści trzy jest, czyli były dwie, dwie liczby już coraz lepiej, jedenaście, dwanaście, dwadzieścia cztery jest i czterdzieści siedem jest. jeden, dwadzieścia dwa mamy, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć i czterdzieści dwa. A na samym dole wygląda to tak. dwadzieścia cztery jest, trzydzieści nie widzę.
I to się potwierdza. Mamy T i Y. Czyli spójrzcie proszę na te tutaj cztery. Wow, jak to wygląda elegancko. I drapiemy teraz drapeczki po dziesięć złotych. A pierwszą z nich jest diamentowy los i wygrywające liczby są oto takie.
Tak to wygląda. Pierwszą liczbą jest dziewięć, następnie cztery, było blisko siedem, trzydzieści jeden, jedenaście, drugi rząd pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści, piętnaście, dwadzieścia dwa. Ok, następnie sześć, dwadzieścia trzy, nie, czterdzieści osiem, również nie, czterdzieści siedem, za wysoko, dwadzieścia sześć, nie ma, jak i trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden liczby i siedemnaście na końcu też nie ma. Czy coś niżej? Dobra. Kontrolne L B, zdrapeczka na prawo. No i ładnie, na dobry rok wskoczyła z numerem dwa. Nic innego nam nie zostało, jak tylko pomieszać w tej zdrapce z tymi zerami. I zobaczcie, marzec elegancko, czyli marzec mamy obecnie miesiąc i dwadzieścia złotych. Super. Kwiecień. I tu jest różne. Tu znowu zera wyskakują. I we wrześniu tu było fajnie blisko. I listopad również. Piękny miesiąc się otworzył. dziesięć złotych mamy. Czyli jest w tej chwili w tej zdrapce trzydzieści złotych. Mamy zarobione. Super. Ale kochani, jeszcze zobaczcie. Do tego jest premia. I tu jest dzwonek za dwadzieścia złotych. Czyli ta zdrapka uśmiechnęła się dzisiaj do mnie. Pięknie. dwadzieścia złotych tutaj w tym miesiącu. W listopadzie, czyli gra jedenasta, dziesięć złotych. Jak i marzec, gra trzecia, dwadzieścia złotych. pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce i bonus choinka. O, stuwa! No tego to ja się nie spodziewałem. Stówę zarobiłem. A wkład był ile? dziewięćdziesiąt pięć złotych.
No to w tej chwili mamy pięć złotych na plusie. I jeszcze zobaczcie widzowie, tyle zdrapek czeka nas do otwarcia, czyli ta na końcu i po kolei te dwie. Tak to można drapać superancko, czyli choinka, dzwonek, gra jedenasta i gra trzecia. Udało się wygrać. Łącznie sto złotych w zdrapce za dziesięć złotych z numerem dwa. I to jest zdrapka na dobry rok. Gdzie ta stuwa? Tak, można stówę wygrać. Super. Szkoda, że nie pokazują, ile stów jest do wygrania w takiej zdrapce. Ale to nieważne. Ważne, że jest, czyli tym samym zdrapeczka na lewo i dziękuję. Super. Widzowie. A my nie marnujemy czasu. Najadłem się tych, tych <laughs> ze zdrapki. Fu, jakie niedobre. Dobra. Extra siedem siedem. Jaki to jest numer? dwadzieścia cztery. No zdrapeczko, czy ty chcesz tu zaśpiewać dzisiaj w środę? Jedna z najładniejszych zdrapek według mnie. Jeżeli chodzi o szatę graficzną, czyli o wygląd ogólnie. Bardzo przyjazna zdrapka, podobają mi się takie. Ale to nie chodzi o wygląd, chodzi o to, żeby coś wygrać fajnego. I mamy na razie wszystkie różne symbole, a potrzebujemy siódemkę. A ja się pytam, gdzie ta siódemka? Siódemko, wychodź z lasu. Ok. I na dole jeszcze, kochani, zobaczcie. Jest siódemka. <laughs> Czyli wywołałem wilka z lasu, widzowie, na własne życzenie. <laughs> Oj, oj, oj. I jeszcze tutaj, po prawej. Czyli jeden wilk wyszedł i zobaczymy, jaki głodny ten wilk, czy syty. Wiecie, jak będzie głodny, to będzie dziesięć złotych. Jak będzie syty, to będzie stuwa. Okej. Czyli wilku, otwieram cię. Głodny wilk, ale zawsze to dycha. <laughs> Czyli wilk za dziesięć złotych wyszedł z lasu. I to jest druga zdrapka, kochani. Zobaczcie. To nie ma żartów. Zodiak czterysta siedemdziesiąt tysięcy i mamy bliźnięta, waga i wodnik. Mam nadzieję, że widzowie są spod tych znaków. Jest to superancko.
I mamy zdrapkę z numerem jeden. Znowu się zaczyna. Będą mnie teraz te zdrapki z numerem jeden wszystkie prześladować. Drapię ich tyle, a one zawsze z numerem jeden. Nieważne. Widzowie, jedziemy z tą zdrapką. Muszę tu gwiazdkę wydrapać. Nawet nie pamiętam, czy w tej zdrapce jeszcze kiedyś coś wygrałem. Co tu jeszcze? Gwiazdka musi być. Nie, kraba nie chcę, teleskopu nie chcę, chcę gwiazdkę albo księżyc. Czyli księżyc na dobranoc. A mamy chmurę, delfiny jakieś, jednorożce nawet i U F O, czyli kolesie U F O. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że zrobicie kiedyś porządek. Jak trzeba, co nie? Dobra, zdrapka na prawo. Widzowie, o. Widzowie, a my właśnie dotrwaliśmy tutaj do finiszu, czyli półmetku, jak to nazwać. I to jest zdrapka z numerem cztery. Księga otwarta i można się wpisywać, czyli ja się wpisuję pierwszy do niej i mamy tak. dwieście, pięć tysięcy, pięć tysięcy. Już mnie przestraszyli. Już chcą mnie wkurzyć. Chcecie mnie z rana wkurzyć? No, lotto. trzydzieści złotych do tego. Ło, serce zamarzło. No patrz, myślałem, że pięć tysięcy. Nie. Dobra, trzydzieści złotych po raz drugi. I jest pięćset złotych. Ale mnie tu mieszają z tymi piątkami. dwieście złotych. sto pięćdziesiąt, nietypowa taka liczba. sto złotych i ostatnie sześćdziesiąt złotych. Czyli nie ma trzy razy sześćdziesiąt. Ok, na pewno nie ma, ale na pewno jest gra druga i musimy wydrapać identyczne symbole, żeby ta zdrapka się dołożyła. Kogo by tu jeszcze wywołać, żeby przyniósł nam szczęście? Wilka wywołaliśmy i przyniósł dziesięć złotych. To może zawołamy jakiegoś krasnala. Co wy na to? Krasnalu, wychodź z trawy. No, życzenie powiedziałem. Teraz zobaczcie. Zobaczymy, co się wydarzy. Dobra. Widzowie, jak wyjdzie krasnal, to ja upadnę od razu, mówię wam. Dobra, gdzie ten krasnal? O, jedynka, było blisko. trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i jedenaście to są nasze wygrywające piękne liczby, a pierwszą liczbą jest to liczba cztery, dwadzieścia siedem Zdrapka się już pomału nakręca, widzowie, i dwanaście, czyli w tej chwili niemalże zagroziła mi tutaj zawałem. Trzydzieści trzy, osiemnaście nie ma niestety, sześć, nie widzę takiej liczby, trzydzieści cztery również nie ma, kochani. A ja trochę opuszczam z tonu i delikatnie dalej kończymy tą zdrapeczkę. siedemnaście, dziewiętnaście, jak i liczba czternaście, szesnaście, nie widzę, dwadzieścia sześć, oj, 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 piętnaście, nie ma, dwójki również nie ma, a jest jedynka za to, dwadzieścia osiem, nie ma, a jest dwadzieścia dziewięć. Widzowie, nakręcamy się jeszcze czterema tutaj liczbami. Dycha, trzydzieści dwa. Proszę, dajcie jeszcze tu dwa oboki. dwadzieścia cztery, no dzięki Bogu. I liczba siedem, czyli w tej zdrapce niestety nic się nie udało wygrać. Widzowie, ale to nic. To jest nic. Spójrzcie proszę tutaj na bohatera dzisiejszego odcinku. Okej, ta zdrapka była cudowna, ale bohater to był ten, czyli wilk z lasu. Głodny z dziesięcioma złotami, żeśmy dorwali gościa, wywołaliśmy z wilka z lasu. A jak? Widzowie, dzięki za dzisiaj. sto dziesięć złotych, czyli jest plus jak nigdy. Trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach. Hej!